Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Miary kątów czworokąta tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy 20 stopni. Najmniejszy kąt tego czworokąta ma miarę. Narysujmy sobie jakikolwiek czworokąt. Nie zwracam tutaj uwagi na dokładne miary tych kątów, ale wiem z treści zadania, że tworzą one ciąg arytmetyczny o różnicy 20 stopni. To niech tutaj będzie jakieś na przykład x, tutaj będzie x plus 20 stopni, to będzie x plus 20 i 20, czyli x plus 40 stopni, a tutaj będzie x plus 60 stopni, czyli do każdego kolejnego dodawałem 20, żeby różnica wynosiła 20. Miara kątów w czworokącie to jest 360 stopni. Na te 360 stopni składają się 4x. Dodać 20 plus 40, 60 plus 60 to jest plus 120 stopni. 120 na lewą stronę, czyli 240 stopni to jest 4x. Dzielę przez 4x to jest 60 stopni, to jest najmniejszy kąt. No i właśnie o najmniejszy kąt pytają, czyli odpowiedź C.